Witaj, oto minutka z tarotem dla Ciebie. No, piękna energia stabilizacji dóbr materialnych, poczucia bezpieczeństwa i będzie to albo Twoja energia już niebawem, albo być może poznasz kogoś lub jesteś z kimś, kto będzie niebawem miał jakiś przypływ gotówki, co pozwoli właśnie Tobie lub Wam na takie piękne spędzenie końcówki roku w atmosferze poczucia bezpieczeństwa materialnego i ogólnie takiego brak lęku o byt. Raczej yy, zamiast tego lęku będą pojawiać się nowe pomysły na to, co w przyszłym roku będziecie chcieli zrealizować. Także bardzo pozytywnie, moi drodzy. Dużo właśnie materialnych korzyści do Was spłynie.